Siema, z tej strony Rafik i Przemek, typszku. Yy, Witamy was w takim yy, pożegnalnym, ponieważ yy, lecę sobie na wakacje
Yo! Woo! Cześć!
i jakiś czas mnie nie będzie, także nie chcieliśmy was zostawić bez niczego i nagramy tutaj jak kawałek yy, sobie yy, pracujemy tam na dedyku.
Bereczki.
I o, mamy super sprzęty, polskie sprzęty, mój zamysł oczywiście, naturalnie.
Końcówki. No weź to.
Okej, idę, idę.
No, z drugiej strony, debil.
Gdzie jest drugi? A tu.
A tu, no wow.
I tak mamy, tutaj sobie zbierzemy te pole, tam jeszcze Mati jest, który awczy, poszedł y, na obiad, obiadyniec y, zjeść.
Tam srać. A, na obiad, ta.
Ojo. Y, no i sobie tak y, pracujemy pomału, nie? Coś tam robiliśmy.
Byle do przodu.
Y, troszkę odzwał... Oj, słomy nabrałem. Troszkę też rozwałki było. Y, także musicie zaglądać na Facebook, Facebooka. Tam za jakiś czas wrzucamy jakieś nasze oldwałowe, superaśne zdjęcia.
Ale to jest mój tekst. To jest mój tekst.
Jaki twój? Muszę się bliżej nachylić trochę.
Z brudnego,
A. No e, no.
User joined your channel.
brudnego bruka.
User left your channel. User joined your channel.
Zabijcie ich, żeby się nie rozmnażali.
User left your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel.
Gdzieś jeszcze? Masz gdzieś jeszcze?
E, musimy z praski chyba wy ten.
Czy już nie?
Ja jeszcze się przebiegnę po polu rachu ciachu. I, i mamy tutaj ładnie pole obczajone. Mapka, jakby ktoś nie wiedział, to to jest Boćkowo sobie pykamy. Tak, z, mo z mojego, znaczy nie, to, to z Kuby zamysłu, tutaj ładnie, znaczy Watka dwa dwa siedem.
Tak i tak, gówno.
Na Sypniewie też graliśmy, testowaliśmy też także Gorzkową, Górale, no graliśmy na wszystkich mapach, no ale Przemek, wyraź swoje zdanie odnośnie wszystkich map, która najlepsza, jak uważasz?
Yy, najlepsza mapa to oczywiście yy, Gorzkowa. Moim zdaniem według mnie kilka niedociągnięć jest, no ale dało się grać. I to tyle. Dziękuję.
To była bardzo piękna przemowa, bardzo gratulujemy, Odezwiemy się.
Dobranoc.
A tak koniec końców,
Utracono połączenie z grą. Ha!
nie, nie, tak koniec końców to... Ejo.
<laughs> Naprawdę, utracono, utracono połączenie z grą.
No to jakiś frajer wyłączył i tyle. Także jak widzicie, utracono, my zmywamy się, odezwiemy się za jakiś tydzień. A dla tych, co oglądają to później, no to peszek, bo już wróciłem. Kabum! Dobra, to na razie. Oj, wyłączyłem nagrywanie. Hmm. No i nie zdążę, to weź ten, to, to ja cię pożegnam za ciebie, no. Przepraszam, Przemek.